Przysiadł gołąb na wysokim krawężniku. Z tyłu chodnik, ludzi na nim wręcz bez liku. Chodzą, krzyczą, ptak do lotu wciąż gotowy. Tyle zmartwień, aż się łepek zrobił płowy. Z przodu auta na ulicy niebezpieczne. Przecież to jest, myśli gołąb, niedorzeczne. Ten hamuje, ten wyrusza, zgiełk i hałas. Nie wytrzymam, chyba oszaleję zaraz. W jedną, w drugą po chodniku gołąb depcze, kiwa głową, oczy wielkie i z wytrzeszczem. Obserwuje, co się dzieje dookoła. Nic nie jedzie. Uff, to teraz przejść już zdołam. Tup, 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 tup. Po asfalcie gołąb bierze, aż się zdyszał, tak na przejściu mu zależy. Wtem, no znikąd, na gołąbka auto zmierza. Machnął skrzydłem, potem drugim i odleciał. Ty, dzieciaczku, zapamiętaj słowa taty. Nie masz skrzydeł, więc nie wlatuj w tarapaty. Nie odlecisz jak gołąbek fru w powietrze. Przez ulicę przechodzimy, gdy bezpiecznie. Patrzysz w lewo, patrzysz w prawo i powtórka. Widzisz, że nic nie nadjeżdża, wtedy rurka. Gdy światełko nam zielone się zaświeci lub na pasach, gdzie przechodzą grzeczne dzieci.